Na prawo, chodź! Panie prezydencie, dowódca kompanii kapitan Kujawa melduje kompanię reprezentacyjną Wojska Polskiego do powitania.
Czołem, żołnierze!
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnik Sił Zbrojnych, pan Bronisław Komorowski.
Panie prezydencie, pierwszy zastępca szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generał dywizji Gocuł, melduje gotowość do odprawy kierowniczej kadry Ministerstwa Obrony Narodowej Sił Zbrojnych.
Dziękuję bardzo.
Czołem, panie prezydencie.
Panowie oficerowie.
Proszę o zajęcie miejsc. Proszę ministra obrony narodowej pana Bogdana Klicha o otwarcie odprawy.
Szanowny Panie Prezydencie, Panie Marszałku, Panowie Ministrowie, Państwo Parlamentarzyści, Ekscelencje, Panowie Generałowie, Oficerowie, serdecznie witam Państwa na tegorocznej odprawie kadry kierowniczej. To już czwarta odprawa z kolei, którą mam przyjemność prowadzić. To dla mnie zaszczyt powitać Pana Prezydenta Bronisława Komorowskiego w tej sali, w roli prezydenta, w tej sali nie po raz pierwszy.
Decyzja Ministra Obrony Narodowej z dnia 28 lutego 2011 roku w sprawie wyróżnienia tytułami honorowymi oddziałów i instytucji wojskowych. Dowódcy wyróżnionych oddziałów i instytucji wystąpią. Uprzejmie proszę pana prezydenta oraz pana ministra obrony narodowej o wręczenie wyróżnień. Polski kontyngent wojskowy w Islamskiej Republice Afganistanu znak tytułu honorowego w imieniu dowódcy kontyngentu odbiera dowódca 11. Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej imienia Króla Jana III Sobieskiego, generał dywizji Mirosław Różański. Centrum Szkolenia Sił Powietrznych imienia Romualda Traugutta w Koszalinie. Znak tytułu honorowego odbiera komendant centrum, pułkownik dyplomowany Krzysztof Żabicki. Wojewódzki Sztab Wojskowy.
Dowódcy wyróżnionych oddziałów i instytucji. Stop!
Marsz!